Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem jest prezes Stowarzyszenia Przyjaciół Wsi Sędziszowa i Okolic, pani Anna Wiejaczka. Pani prezes, czym, z czyjej inicjatywy powstało stowarzyszenie?
Witam serdecznie Państwa. Jeżeli chodzi o stowarzyszenie, to inicjatywa zrodziła się wśród mieszkańców wsi Sędziszowa. Wśród tych osób byli również pani dyrektor szkoły, pani Maria Bartoszek i pan Stanisław Tabiś, sołtys i radny wsi. W ramach przedakcesyjnego programu rozwoju obszarów wiejskich podjęto działania w gminie Bobowa zakładania stowarzyszeń w poszczególnych wsiach. Nam udało się to zrobić. Inicjatywa zrodziła się w dwa tysiące ósmym roku, a w dwa tysiące dziewiątym w lutym zarejestrowaliśmy stowarzyszenie, można powiedzieć, że za pierwszym razem. I działamy od lutego nieprzerwanie, realizując różne działania na rzecz naszej społeczności i okolic.
Pani prezes, jakie są zadania i cele Waszego stowarzyszenia?
Takie główne cele stowarzyszenia to jest integracja mieszkańców wsi Sędziszowa, ale również i okolicznych wiosek i przede wszystkim podejmowanie działań mających na celu rozwój społeczny, gospodarczy czy kulturalny. My przede wszystkim skupiamy się na działalności na rzecz dzieci i młodzieży, bo w tych dziedzinach najłatwiej nam pozyskiwać z projektów jakieś dofinansowanie, ale również były działania na rzecz osób dorosłych, starszych. W ramach takiego projektu, aby poznać drogę przyszłą, trzeba wiedzieć, skąd się wyszło. To było w dwa tysiące jedenastym roku. To był projekt realizowany z L G D Beskid Gorlicki w ramach P R O W dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście. Przygotowaliśmy w ramach tego wycieczkę szlakiem trzech kultur dla osób starszych, dla pięćdziesięciu osób po ziemi gorlickiej. Cieszyła się dużym powodzeniem. Myśmy ją zresztą powtórzyli już w innym projekcie dla dzieci. Również były to spotkania biesiada rodzinna, pieczenie, święto pieczenia ziemniaka. To dla dorosłych. Dla dzieci realizowaliśmy różnego rodzaju warsztaty koronczarskie, pszczelarskie i dziedzictwa kulturowego.
Może o działalności i różnych projektach trochę później jeszcze też opowiem.
A czym aktualnie zajmuje się Wasze stowarzyszenie?
Z kapitału ludzkiego dwa tysiące czternastego, tu muszę nieskromnie dodać, że nasz projekt uzyskał pierwsze miejsce w tej dziedzinie, jeżeli chodzi o lokaty w ramach właśnie tego projektu. Są przeprowadzone zajęcia w szkole mające na celu podniesienie kompetencji uczniów w dziedzinie języka polskiego, matematyki, również języka angielskiego i zajęć plastycznych. Projekt ten zawiera się w kwocie około pięćdziesięciu tysięcy złotych. W ramach tego projektu zakupiliśmy do szkoły tablicę interaktywną. Była to pierwsza tablica, która się pojawiła w szkole podstawowej w Sędziszowej. Również dzieci miały zorganizowany wyjazd do teatru, do Krakowa w czasie wakacji i również do ogrodu doświadczeń. Myślę, że ten projekt cieszy się Myślę, że ten projekt przyczyni się do dalszego rozwoju edukacyjnego dzieci ze wsi Sędziszowa. Oprócz tego projektu realizowaliśmy również edukacyjne wakacje. Projekt, który został dofinansowany w kwocie pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych z Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej, z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich. W ramach tego projektu czterdzieści dzieci, w tym siedmioro dzieci z Ukrainy, uczestniczyło w kolonii w Bustryku, a oprócz tego trzydzieścioro dzieci z klas starszych, klasy szóstej gimnazjum, z Sędziszowej i okolic, w tym w większości z Siedlisk, poza Sędziszową, było na wycieczce edukacyjnej trzydniowej w Warszawie. Trzeba powiedzieć, że w tym projekcie z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich wszyscy, którzy opiekowali się dziećmi, czy na kolonii, czy koordynator, kierownik, czy wychowawcy, ale również i na wycieczce w Warszawie, pracowali społecznie.
Pani prezes, a z kim współpracujecie?
Trzeba powiedzieć, że w ramach realizacji siedmiu już projektów, które udało nam się zrealizować, współpracujemy z różnymi instytucjami i organizacjami, między innymi z oczywiście Ministerstwem Pracy i Polityki Społecznej w ramach właśnie tych projektów wakacyjnych, bo dzieci w tym roku, w dwa tysiące czternastym roku były już trzeci raz na koloniach. Dwa razy były to kolonie nad morzem we Władysławowie, a w tym roku właśnie koło Zakopanego w Ustryku. Oprócz tego współpracujemy z L G D Beskid Gorlicki. Udało nam się zrealizować projekt, aby poznać drogę przyszłą, trzeba wiedzieć, skąd się wyszło, i był to projekt pierwszy realizowany w naszej gminie. Pewno, że wiązało się to z wieloma właśnie trudnościami, bo dopiero byliśmy początkującym projektobiorcą, ale udało się nam go pięknie zamknąć i w tym zakresie tutaj do, otrzymaliśmy pożyczkę z Urzędu Miasta Bobowa, ale również i dofinansowanie. Śladem tego są dwa namioty, które służą również społeczności przy innych organizowanych czy piknikach, czy spotkaniach na świeżym powietrzu, ale również wypożyczane są do różnych szkół na pikniki czy na festyny. Oprócz tego współpracujemy z opieką społeczną w gminie Bobowa, z Aktywnym Karpackim N G O, które nam właśnie tutaj pomagało przy realizacji projektu SPOKL, tego, który teraz właśnie kończymy w Szkole Podstawowej w Sędziszowej, ale również współpracowaliśmy w większym czy mniejszym zakresie ze stowarzyszeniami innymi. Również tu, jeżeli chodzi o wyjazd ostatni kolonijny, to z parafią w Dolinie, na Ukrainie, gdzie pracuje ksiądz, polski ksiądz wśród Polaków, ale nie tylko wśród Ukraińców, ale dzieci, które były na kolonii, to są z polskich rodzin, było ich siedmioro. Ale w dużej mierze w realizacji każdego projektu realiz- współpracujemy ze Szkołą Podstawową w Sędziszowej. Oczywiście też pomaga nam Koło Gospodyń Wiejskich przy przygotowaniu różnego rodzaju poczęstunków, ale również przy projekcie Zostań Strażakiem, który był pierwszą naszą taką działalnością, taką, takim spotkaniem integracyjnym, ale również i zachęcającym młodych młodzież, młodych chłopców do wstępowania w szeregi Straży Pożarnej. To współpracowaliśmy ze Strażą, z Ochotniczą Strażą Pożarną w Sędziszowej, a przez nią z innymi jednostkami. To był dwa tysiące dziesiąty rok.
A tak na koniec, plany na przyszłość.
Chcemy nadal działać na rzecz społeczności, poszerzać, jeżeli by się nam udało wygrać jakiś projekt dla osób starszych. Wiemy, że pewne działania są w gminie prowadzone, ale niektórzy chcieliby może pojechać też na, częściej na wycieczki.
Często to są ludzie, którzy większą część czasu spędzają w domu, bo często z renty czy emerytury nie stać ich na jakieś wyjazdy. Wprawdzie pisaliśmy w stowarzyszeniu parę projektów do A S O S, ale jeszcze nie udało nam się zdobyć dodatkowych funduszy na taką działalność. Mamy nadzieję, że to w przyszłości. Oczywiście nadal chcemy zajmować się też edukacyjnymi działaniami na rzecz dzieci, organizować wycieczki czy warsztaty, które rozwijają wszechstronnie naszą młodzież.
Dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem była pani prezes Stowarzyszenia Przyjaciół Wsi Sędziszowa i Okolic.
Dziękuję bardzo.